W te święta życzymy
Zdrowych, wesołych i spokojnych świąt.
Spędzonych w gronie rodziny i przyjaciół.
Mokrego poniedziałku! Smacznego jajka!
Odpocznijcie.
baranek, zajączek, jajko. Jakże bardzo kojarzą się z naszą uczelnią, Uniwersytetem Rolniczym, ale przede wszystkim to symbole świąt wielkanocnych. Świąt, które obchodzimy po przesileniu wiosennym, kiedy słońce wyżej się unosi, kiedy zaczyna być ciepło, kiedy świat budzi się do nowego życia. I ta energia, której źródłem na uczelni są studenci, niech zagości w każdym domu i w waszych rodzinach. Niech te święta przyniosą radość i jak najwięcej spotkań z życzliwymi ludźmi. Wesołego Alleluja!